Radio Polonia
osiemset dziesięć A M.
dla was gra.
Od jak dawna pan trenuje młodzież?
A jako trener pracuję już piąty rok. W tej grupie wiekowej, którą ja teraz trenuję, nadal są dzieci, które zaczynały w wieku czterech lat. Czyli obserwowałem ich rozwój od, powiedzmy, tych <clears throat> przedszkolaków do teraz, kiedy mają dwanaście lat. Część już odeszła do innych sportów, ale część została i naprawdę jest duża frajda obserwować te dzieci, jak się rozwijają sportowo.
Jaka jest największa satysfakcja z tej właśnie pracy? Bo to jest praca za darmo, to jest wolontariat. W godzinach swoich własnych, swój własny czas pan poświęca dla pracy z innymi dziećmi.
Satysfakcja, tak jak już powiedziałem, jest ta radość patrzenia, jak te dzieci dorastają. Z dzieci przerastają, przechodzą w wiek takiej młodzieży i widać ich umiejętności się doskonalą. Powiedzmy, można różne rzeczy robić z dwunastolatkami, których nie można było robić z sześciolatkami, prawda? Dla sześciolatków to jest zabawa, ganianie za piłką. Pamiętam, pięciolatkowie, niektóre dzieci ganiały za piłką, a reszta, powiedzmy, zbierała mlecze na boisku, nie była zainteresowana tym. Teraz, ja myślę, że to już od wieku tak dziesięciu lat zaczyna się już rywalizacja. Już jak jest, dzieci mają ambicje, żeby być lepszymi po meczu, emocje są czasami tak duże, że dzieci skaczą, tak się cieszą z wygranej, po przegranej meczu czasami schodzą ze spuszczonymi głowami, ale to też jest dobra lekcja, bo czasami uczy się na przegranych meczach. I po to mamy treningi następnego dnia po meczu, że przerabiamy wszystko to, co zrobiliśmy dobrze albo źle w meczu i dzieci uczą się na swoich błędach, się uczą i doskonalą przez to swoje rzemiosło piłkarskie.
Ta drużyna, którą pan prowadzi, to jest drużyna zwycięzców, czy częściej przegrywają?
O no, no. Można powiedzieć, że mamy dosyć dobrą drużynę. Od już paru lat utrzymujemy się w czołówce tych grup wiekowych pomiędzy tymi klubami Community Clubs. W tym roku dos-, dosyć dobrze zaczęliśmy, rozegraliśmy do tej pory pięć meczów i wszystkie mamy wygrane. Mieliśmy też piłkę halową w zimę i zespół, który trenowałem, doszedł do finału Winnipegu. Dwie najlepsze drużyny z Winnipegu spotkały się w finale. Jedną z nich właśnie była drużyna Valley Gardens dwunastolatków.
Dwunastolatków.
A piłka jednak zabiera dużo mojego wolnego czasu, ale ja nie narzekam. Mam bardzo wyrozumiałą żonę, która popiera mnie w moim Trenowaniu, bo czasami są mecze, dwa, trzy mecze w ciągu tygodnia, dwa treningi. Także pięć dni w sumie mam część dnia zajętą piłką nożną. Moje zainteresowanie po prostu się zaczęło piłką, kiedy mój syn zaczął grać w tą piłkę i stwierdziłem, że jako rodzic mogę pomóc, bo na piłce się na tyle znam, że mogę pomóc. I na początku zacząłem jako pomocnik trenera, a jego asystent i po roku zostałem już <clears throat> głównym trenerem drużyny i poprzez już wiele sezonów piłki halowej i na otwartych boiskach ja teraz swoją wiedzę przekazuję swoim asystentom.
W jaki sposób trener doskonali swoją wiedzę? W jaki sposób trener wie, jak należy postępować?
No, lektura, lektura, kursy trenerskie, które ukończyłem, jestem, mam licencję młodzieżowego trenera do, do lat czternastu. Następnym etapem już są dla dorosłych, co trzeba znowu przejść przez cykl kurs, a, kurs, żeby dostać licencję. Bo żeby trenować w Kanadzie wymagana jest licencja. I also też musi być, jakby to powiedzieć, criminal record. Żeby pracować z dziećmi, trzeba mieć czysty rekord kryminalny. Ja zacząłem współpracę z młodzieżą nie dla jakichś zysków, rozgłosu. Ja po prostu chciałem pomóc tym dzieciom. I to na tym moje, na tej satysfakcji, żeby tym dzieciom pomóc.
Na tej, na tej satysfakcji utrzymuje?
Miałem trochę wolnego czasu, z którym coś chciałem zrobić i poświęciłem się pracy z młodzieżą.
Jak Państwo już zauważyli, w każdym programie, w każdym cyklu Życie z pasją otwieramy pasjonujące księgi życia bohaterów naszych audycji i właśnie dzisiaj o pasji rozmawiamy z trenerem Krzysztofem Uliczko, trener chłopaków, trener młodych piłkarzy. Przebył długą drogę z Warszawy do Winnipegu, przez Włochy, tak dobrze zrozumiałam, tak?
Przez Włochy, przez resztę Europy, można tak powiedzieć.
A zaczęło się wszystko w Warszawie, tak?
Jak w Warszawie urodziłem się, wychowałem. E, to była ulica Nowy Świat, czyli w samym centrum Warszawy się urodziłem. Moja lokalizacja, powiedzmy, była do stadionu Legii bliska, do stadionu Polonii bliska. Później się przeprowadziłem i znowu byłem blisko Gwardii Warszawa, stadionu blisko. Także cały czas miałem <laughs> blisko, żeby chodzić na mecze piłkarskie.
Ja w wieku dwudziestu dziewięciu lat zdecydowałem się, że czas zmienić coś w moim życiu i wyruszyłem w podróż po Europie. Zwiedziłem kilka krajów. No i na sam koniec były Włochy i tam się zacząłem ubiegać o emigrację. Były do wyboru kraje jak Stany Zjednoczone, Australia, Południowa Afryka. Jednak ja wybrałem Kanadę i do dzisiaj tego nie żałuję. Kra- Kanada okazała się dla mnie naprawdę wspaniałym krajem, dała mi wszystko, co mógłbym wymarzyć i jest moją drugą ojczyzną. I nie wstydzę się, że jestem Polakiem mieszkającym w Kanadzie. I to, o czym marzyłem kiedyś, że kiedyś będę w miejscu, kiedy osiągnę zadowolenie w swoim życiu. I tak się stało.
Dlaczego to właśnie stało się Manito- w Manitobie?
O, to Manitoba to jest przypadek, bo <clears throat> wyjeżdżając na emigrację ubiegałem się o Montreal. Wydawało mi się, że mieszkając w Montrealu, który jest bardzo zbliżony do Europy, będę się czuł bardziej jak w Europie. Ale mój kolega, z którym właśnie podróżowałem po Europie, dostał się do Winnipegu i zachęcił mnie, żebym przyjechał, bo ponieważ to był mój kolega od lat dziecinnych, żal mi było go zostawić samego. Także <laughs> dołączyłem do, Winni- do niego w Winnipegu i od tamtej pory zostałem.
W Winnipeg okazało się, że ma swoje plusy.
Oczywiście, tutaj poznałem swoją wspaniałą żonę, tutaj urodził się mój syn. Pogoda czasami bywa kapryśna, ale ja myślę, że ogólnie jeżeli ma się jakieś zainteresowania, pogoda nie ma aż tak znaczenia.
Oprócz piłki nożnej, czym się na co dzień zajmuje Krzysztof Uliczko?
A pasją moją oprócz piłki nożnej jest żeglarstwo. W ostatnich kilku latach zacząłem się interesować tak zwanymi sportami walki. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, jeden z właśnie z mieszkańców Winnipegu należy teraz do ścisłej czołówki światowej w tym sporcie. Jestem jego wiernym kibicem. Mówię o Krzysztofie Soszyńskim. A poza tym golf. W wolnych chwilach, jeżeli tylko mam czas, lubię iść na pole golfowe, przejść wszystkie osiemnaście <laughs> dziur pieszo. To jest też dobra zaprawa. Lubię też przeogromnie jeździć na kempingi. Kupiliśmy przyczepę kempingową, bo jednak namiot już trochę stał się niewygodny. Zamieniliśmy przyczepę kempingową.
Tak więc czasu na wszystko nie brakuje na wszystkie przyjemności życiowe.
Brak, no, brakuje czasu, żeby wszystko zrealizować. Trzeba jakoś to wszystko połączyć.
To czego mam życzyć oprócz tego, żeby było więcej czasu na te właśnie wspaniałe pasje? Czego się życzy trenerom piłkarskim, czego się życzy osobiście Krzysztofowi Uliczko?
O, ja myślę, <laughs> że zdrowia przede wszystkim. Chciałbym jeszcze w zdrowiu potrenować te dzieci przez kilka lat i doprowadzić może ich do szesnastu, siedemnastu lat, kiedy będą mogły same decydować, co robić z tą piłką nożną, czy są na tyle dobre, żeby zacząć grać w klubach piłkarskich, które mamy tutaj w Winnipegu, lub zająć się innym sportem, albo zrezygnować ze sportu i zająć się czymś innym.
I dziękuję za przybycie do nas do studia i podzielenie się tym, czym pan się zajmuje, jakim
Ja, ja również dziękuję za zaproszenie. Bardzo bym prosił tych ludzi, którzy chcieliby swój czas poświęcić na pracę z młodzieżą, żeby to zrobili, zgłosili się do tych klubów i żeby pracowali z tymi dziećmi, bo to naprawdę jest duża frajda.